Witam serdecznie wszystkie skorpiony w czytaniu na miłość lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sprawdzimy, kochani, energię na ten czas i zobaczymy, czego się możecie spodziewać, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, sercowe. Zrobię czytanko dla singli i dla osób, które są w parach, które są w takich relacjach, gdzie jeszcze nie wiedzą, jak to się potoczy. Moi drodzy, teraz pomiędzy czerwcem a październikiem mamy takie energie, które bardzo przyspieszają. Wszystkie związki, które są nietrwałe, które są toksyczne, i tak będą zamknięte, tak? Wszystko do października się pozamyka, bo teraz prawda wychodzi na jaw, tylko to, co szczere, prawdziwe, ma szansę przetrwać. Tutaj, moi drodzy, przede wszystkim sprawdzimy, kto zmierza w Waszą stronę. Teraz też przychodzą osoby, które są przeznaczeniowe, czyli po prostu odgórnie nam pisane, tak? Takie osoby mogą się pojawić w naszym życiu. No i z takimi osobami możemy mieć w najbliższym czasie do czynienia. Jeżeli macie ochotę, zapraszam do kontaktu. Zrobię czytania prywatne, zrobię dla Was czytania partnerskie, roczne, jakie tylko zechcecie, bądź z odpowiedziami na Wasze pytania. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Robię też, kochani, rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne, no i bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie do działu karty społeczność, tam znajdziecie ofertę ze zdjęciami i opisami. Moje drogie skorpiony single, co dla Was w miłości w te wakacje? Single, skorpiony single. Co dla Was? Tutaj jest szybka energia, bardzo szybko coś się zadzieje, albo na wyjeździe macie szansę poznać. Tutaj widzę raka, bądź ewentualnie wodnika, byka, pannę. Powiem Wam tak, kochani, gdzieś na wyjeździe macie szansę poznać osobę, która jest też po przejściach, tak? Mam wrażenie, że Wy już całkowicie zamknęliście przeszłość. Ona już nie ma dla Was żadnego znaczenia, bardzo dobrze. Zamknęliście relacje, które Wam nie służyły i idziecie do przodu. Wy jesteście gotowi na coś nowego, na jakiś fajny związek. To się zacznie od romansu. Nowa relacja zacznie się od wakacyjnego romansu, ale ona będzie przeznaczeniowa. Tu jest koło fortuny. Coś idzie do Was z przeznaczenia. I szóstka kielichów, bratnia dusza. Ewidentnie bratnia dusza, która gdzieś tam była Wam wcześniej pisana. To też może być osoba, z którą kiedyś byliście, ale z jakichś powodów się rozstaliście. I teraz dojdzie do ponownego połączenia, ponieważ Wy jesteście sobie pisani, tak? No, szóstka kielichów to zawsze taka bratnia dusza, taka osoba, która, mm, przy której czujemy spokój. To nie jest tak, że ta osoba przychodzi, my mamy nerwowość, niepokój, nie wiemy, co się dzieje, tak? Przy tej osobie czujecie spokój, stabilizację, taką pewność. No i wtedy wiadomo, że to jest osoba przeznaczeniowa, pisana nam odgórnie. Mocno właśnie widzę wodnika, mogą być też bliźnięta, może być też waga. Natomiast no, takie energie mi się tutaj zarysowały, kochani. Macie szansę kogoś takiego poznać, macie szansę z kimś takim wejść w relację. No i wydaje mi się, że będziecie szczęśliwi bardzo, tak? Jeżeli ta relacja ruszy z miejsca. Także tu się, kochani, warto na to otworzyć.
No a z racji tego, że mamy wakacje, są wyjazdy, są takie fajne energie, więc możecie faktycznie kogoś poznać, z kimś zawrzeć fajną znajomość, fajną relację. To się będzie powolutku rozwijało, ale tak jak powiedziałam, właśnie może się zacząć od romansu, tak? Tu będą fajne rozmowy, takie wnikliwe, będzie Wam się miło razem spędzało czas, będziecie mieli o czym porozmawiać. No i ta osoba będzie takim Waszym przyjacielem, a jednocześnie właśnie kimś do stałej relacji, z kim możecie założyć rodzinę. Także drogie skorpiony, tutaj warto się na to otworzyć. Widzę takie energie, które bardzo mocno Wam sprzyjają. Później mamy cesarzową czwórkę mieczy. Ewidentnie potrzebujecie wypoczynku. Ja mam wrażenie, że nad Wami jest taka aura miłości, tak? Ta miłość aż unosi się w eterze. Wy jesteście osobami bardzo takimi w te wakacje pewnymi siebie. Tu jest cesarzowa, to jest taka kobieta piękna, która wie, czego chce, która potrafi o siebie zadbać, jest zaradna, jest też dobrym materiałem na mamę, na żonę. Także kochani, tutaj naprawdę, jeżeli kogoś poznacie, to możecie nawet pomyśleć o wejściu w fajny, stały związek. Także ładnie skorpiony single. Zobaczmy osoby w parach, jak ta relacja się rozwinie, ewentualnie czy po prostu się rozwinie, czy poznacie kogoś nowego. No teraz są energie zakańczania i nowych relacji przeznaczeniowych, także różnie to może się tutaj zadziać. Siódemka pentakli, takie przyglądanie się relacji, ale na spokojnie. Tutaj też widzę podjęcie decyzji, kochankowie, dwójka mieczy. Ja mam wrażenie, że niektórzy z Was będą myśleć na temat tego, czy tkwić w tej relacji, czy pójść do przodu. Bo cały czas się temu przyglądacie, w którą stronę to zmierza. Jednak mimo wszystko zachowujecie spokój, tak? Taki balans. Z jednej strony są uczucia, ale z drugiej tak jakby coś się wypaliło. Tak jakby już po prostu coś zmierzało do zakończenia, tak? Wy macie jakąś blokadę w sobie, no i wieża, sprawiedliwość, mag. Kochani, trzy arkana wielkie pod rząd. Tu coś rypnie, tu coś rypnie. To mówię, dla, dla jednych będzie tak, że tu może być faktycznie rozstanie, zakończenie relacji, karma się kończy, tak? No i działacie, ruszacie do przodu, poznajecie kogoś nowego. E, oczywiście Was jest dużo na kanale, to nie będzie dla wszystkich, ale mam wrażenie, że trafiłam do skorpionów, które faktycznie są na etapie rozstawania się. Później pustelnik, dziesiątka mieczy, dokładnie kochani, jest izolacja, samotność, takie wycofanie i mam wrażenie, że Wy już po prostu nie dajecie rady, że tkwicie w czymś, co Was wykańcza. Partner może być toksyczny, partner może być osobą, która nie zauważa Waszych potrzeb, nie spędzacie razem czasu, nie macie już takich wspólnych planów na przyszłość, albo w ogóle ich nigdy nie było, tak? Po prostu było spotykanie, była jakaś tam relacja, ale czasami jest tak, że my możemy czuć się samotni, będąc z kimś, tak? Czyli jesteśmy z kimś, mieszkamy z kimś, ale no czujemy się samotni, ta osoba nas nie dostrzega, nie docenia, nie ma tych wspólnych rozmów, nie ma tego flow, to wszystko się gdzieś wypaliło. I tu mam przekaz dla skorpionów, które tkwią w takich właśnie relacjach, gdzie już nic się totalnie nie dzieje, nikt nie zabiega o drugą stronę, żeby to po prostu zakończyć, tak? Zresztą wieża pokazuje, że coś się nagle wydarzy, niespodziewanie, więc ta relacja prędzej czy później gruchnie. Tutaj ewidentnie coś zmierza do zakończenia. Natomiast, kochani, dziesiątka mieczy, wy się podniesiecie, wy się podniesiecie, bo to jest karta bramy, mówi o tym, że teraz będzie już tylko lepiej. Wy się podniesiecie, jesteście w karcie maga, czyli działacie, idziecie do przodu, przejmujecie inicjatywę. Trochę czasu potrzebujecie na pobycie w samotności, na właśnie mm, uleczeniu tego bólu, uleczeniu tych ran. Natomiast, kochani, wiadomo, że od razu nie wchodzi się w drugi związek, tak? Trzeba po prostu coś uleczyć, wybaczyć, pójść do przodu. Czasem jest tak, że my kogoś spotykamy, bo musimy przerobić jakąś lekcję karmiczną. Ta osoba jest dla nas lustrem, musi nam pokazać coś, czego my w sobie sami nie widzimy, tak? Żeby to po prostu naprawić. Nie powielajcie błędów z przeszłości, jeżeli wejdziecie w nowe relacje. No i kochani, starajcie się po prostu tutaj na spokojnie do wszystkiego podejść, bo czasami tak jest, że coś się kończy, coś zaczyna, tak? No a z racji tego, że mamy wakacje, no taka miłość w eterze wręcz, piękna energia miłości, więc warto, kochani, pamiętać o tym, że tu się może coś nowego zacząć i się zacznie. Macie gwiazdę. Możecie spotkać wodnika. Możecie spotkać osobę, która będzie waszym spełnieniem marzeń, tak? Z którą będzie wam po drodze, która po prostu tak jakby pojawi się nagle. Ja tu widzę nagłe zakończenia związków, ale po jakimś czasie ktoś się pojawia niespodziewanie w waszym życiu. I tak jakby przeznaczeniowo też, tak? Także miejcie nadzieję, kochani, że będzie dobrze. Nie martwcie się, nie bójcie się być sami, nie bójcie się zakończyć czegoś, co, co wam nie służy, bo najgorszą rzeczą jest tkwienie w relacji, która nas wykańcza, która nam nie daje radości, nie daje nam spokoju, stabilizacji, tak? Tylko my ciągle czujemy niepokój, napięcie, boimy się, czy partner jest w porządku, czy nas nie zdradza, czy po prostu mm, gdzieś tam no, nie próbuje już uciec, y, ułożyć sobie życia na nowo. No i w takim ciągłym stresie żyjąc, no to też nic dobrego nie przynosi. Więc tu, kochani, przede wszystkim musicie zastanowić się, czego tak naprawdę chcecie, przewartościować wszystko i ruszyć do przodu, bo naprawdę macie szansę na coś fajnego, na coś wartościowego, ale jeżeli wyjdziecie z tej stagnacji tutaj, tak? Także to jest na pewno czytanie dla osób, które się rozstają i które gdzieś tam e, mają szansę ułożyć sobie życie raz jeszcze u boku kogoś innego. No ja podejrzewam, że osoby, które są w szczęśliwych związkach, nie słuchają tarotów. I raczej tutaj nie, nie mam osób, które są bardzo szczęśliwe i chcą posłuchać tarota e, i nagle usłyszą, że będzie rozstanie, o ja, co się dzieje. Nie, kochani. Osoby w szczęśliwych związkach raczej nie słuchają tarota, bo po co?
To są bardziej osoby, które gdzieś tam są zagubione, nie wiedzą co dalej, nie wiedzą dlaczego partner no, nic nie robi w kierunku tego, żeby się ustabilizować, nie ma tutaj nawet wspólnego zamieszkania, nie ma takich rozmów o przyszłości, kochani. No jeżeli komuś na Was zależy, to się stara, dba i widzi Was w swojej przyszłości. Jeżeli komuś na Was nie zależy, to nie robi nic, to po prostu czujecie od razu, tak, że coś jest nie tak, że warto to zamknąć, nie tracić czasu. Nie traćcie, kochani, czasu, naprawdę, na takich ludzi, którzy nie wiedzą, czego chcą, którzy stoją w miejscu i się tylko zastanawiają. Tacy ludzie nie są dla Was. Bo jeżeli ktoś Was pokocha i będzie chciał być z Wami, to to od razu poczujecie, ta osoba będzie się starała, również Wy się będziecie starać i, kochani, to będzie taka równowaga w dawaniu i braniu, a nie zastanawianie się, co dalej, czy ja jestem dla tej osoby odpowiednia, odpowiedni. Nie, kochani. Wy już jesteście sami w sobie wartościowi. Nie musicie się zastanawiać, czy ta osoba Was widzi jako osoby właśnie takie dobre do związku, osoby ciekawe, wartościowe. Nie, kochani, Wy musicie sami w siebie uwierzyć. Bo jeżeli Wy tego nie zrobicie, to nikt tego za Was również nie zrobi, tak? Więc uwierzcie w siebie, idźcie do przodu, zamknijcie to, co Wam nie służy i pozwólcie sobie na odrobinę szczęścia. Trzymam za Was kciuki, moi drodzy, zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, dużo miłości.